Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w serii Emocje, wróg czy przyjaciel. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o takim zjawisku, jakim jest regulacja emocjonalna, bo bardzo często tutaj w swoich nagraniach mówię do Was o tym, że trzeba się wyregulować, że trzeba się zaopiekować swoimi emocjami, więc żeby było wiadomo, o co chodzi, to dwa słowa o regulacji własnych emocji. Ja się nazywam Małgorzata Torój, jestem psychologiem, coachem, trenerem i witam Was na moim kanale. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej o emocjach, komunikacji, dobrym życiu, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i ustawienia sobie powiadomień o nowych pojawiających się odcinkach. O co chodzi z tą regulacją emocjonalną? Jest to taka nasza umiejętność do tego, żeby sobie zadbać o siebie, kiedy przeżywamy trudne emocje, czyli dzięki regulacji emocjonalnej możemy wpływać na siłę naszych emocji, na sam fakt, czy w ogóle ta emocja w danym momencie może powstać, no i na to, w jaki sposób też uda nam się, jak szybko, w jakim stopniu poradzić ze swoimi emocjami. I w ramach tej regulacji emocjonalnej oczywiście możemy mieć takie bardziej automatyczne procesy, ale to, na co ja chcę zwrócić dzisiaj Waszą uwagę, to jest taka własna, świadoma umiejętność do wpływania na swoje stany emocjonalne. I możemy to robić na różne sposoby. Z jednej strony możemy zadbać o to, żeby w ogóle emocja nie powstała, czyli przykładowo możemy używać takiej techniki jak niedopuszczanie do siebie danego bodźca, czyli przykładowo, jeżeli wiem, że przeżywam bardzo mocno różnego rodzaju wiadomości w mediach, czy to w telewizji, czy oglądając jakieś wiadomości online, no to w tym momencie mogę na przykład sobie ograniczyć ilość kontaktów z tymi mediami i na przykład czytać tylko te informacje, które mnie faktycznie interesują, bez tego dodatkowego elementu emocjonalnego, który często towarzyszy przekazom medialnym, telewizyjnym. Mogę też przykładowo, kiedy jestem w okolicznościach, w których coś wzbudza moje emocje, coś mi przeszkadza, coś sprawia, że w jakiś sposób jest mi trudno patrzeć na daną rzecz, mieć kontakt z tą rzeczą, no to oczywiście mogę zadbać o to, żeby przenosić uwagę na coś, co przynosi mi ulgę, coś, co sprawia, że nie będę jakby dawać się porywać tym emocjom, tylko przekieruję uwagę na to, co sprawia mi więcej przyjemności, co sprawia, że czuję się lepiej, że czuję się na przykład bezpieczniej.
Mogę również korzystać z bardziej zaangażowanych, bardziej złożonych procesów poznawczych do tego, żeby rzeczywiście przetworzyć sobie tę informację emocjonalną w taki sposób, żeby była dla mnie mniej raniąca, żeby była dla mnie łatwiejsza do zaabsorbowania, do przyjęcia. No i przykładowo mogę to robić w taki sposób, że zmieniam znaczenie sytuacji, czyli sytuacja się nie zmienia, ale ja przez to, że nadam jej nowe znaczenie, niekoniecznie jeszcze mówię o zmianie perspektywy, po prostu zmianie znaczenia tego, czego doświadczam w danym momencie. Prawda? Czyli przykładowo, jeżeli jestem w sytuacji, w której czuję, że ktoś się na mnie patrzy, no i obserwując mnie tak się dziwnie uśmiecha, w moim odczuciu dziwnie się uśmiecha, no to mogę przykładowo myśleć sobie o tej sytuacji, że ta osoba mnie wyśmiewa, że ona w jakiś sposób śmieje się ze mnie, bo być może coś zauważyła w moim zachowaniu i na to właśnie reaguje. Ale mogę też zmienić znaczenie tej sytuacji, interpretując to w zupełnie inny sposób. Czyli przykładowo, okej, ta osoba być może zawiesiła na mnie wzrok, bo w taki sposób się skupiła, że gdzieś ten wzrok poleciał i akurat spotkał się ze mną, ale być może ten uśmiech wynika z tego, że właśnie sobie coś uświadomiła ta osoba, być może przed chwilą odczytała jakąś ważną dla siebie wiadomość, być może myśli o czymś, co za chwilę zrobi, co jest dla niej przyjemne i dlatego się uśmiecha. Czyli zmiana znaczenia, które nadaje danej sytuacji, może pozwolić mi myśleć o tej sytuacji w inny sposób. No i oczywiście nie mówię tu o takich jednoznacznych informacjach, które trudno jest zmienić ich znaczenie, skoro jest ono jednoznaczne. Natomiast my w wielu sytuacjach troszeczkę nadinterpretowujemy, że często obawiając się na przykład oceny innych ludzi, będziemy szybciej interweniować, reagować na tego typu reakcje, jak uśmiech właśnie po spojrzeniu na nas, jako raczej właśnie przeciwko nam, czyli w tym momencie ktoś mnie wyśmiewa, niż za sobą, czyli że na przykład to w ogóle nie ma ze mną związku, tylko właśnie dotyczy bezpośrednio już tej osoby. Więc warto na to uważać, warto zawsze sprawdzić sobie, na ile rzeczywiście fakty potwierdzają to, co sobie zinterpretowałam, patrząc na daną sytuację. Czy rzeczywiście fakty to potwierdzają, czy jest tam dużo mojej interpretacji. Bardzo zbliżoną techniką do zmiany znaczenia jest technika polegająca na zmianie perspektywy. I tutaj mamy wiele różnych technik dotyczących zmiany perspektywy, ale ja chcę Wam powiedzieć o jednej z nich, czyli na przykład perspektywie wartości. Na czym polega ta technika? Przykładowo doświadczasz w danym momencie jakiegoś trudnego dla siebie wydarzenia. Spodziewałeś się, spodziewałaś się, że uda ci się coś osiągnąć, a okazało się, że niestety wynik tej aktywności no, nie był dla ciebie korzystny. Przykładowo, jak zdajemy jakieś egzaminy, na przykład na prawo jazdy, i nie udało nam się za pierwszym razem rzeczywiście zdać tego egzaminu, no to możemy się lekko podłamać, myśląc o tym, że no nie uda nam się nigdy tego zrobić, że to jest jakoś bardzo trudne wydarzenie, że tak naprawdę bardzo o tym marzyliśmy, no i się nie udało. No i patrzymy z takiej perspektywy tu i teraz jakiegoś osiągnięcia, na które liczyliśmy, a na które no niestety, którego nie udało nam się osiągnąć. Ale ja mogę na tę samą sytuację spojrzeć z perspektywy wartości, czyli przykładowo pomyśleć o tym, co jest dla mnie w życiu tak naprawdę ważne. I przykładowo to, co jest dla mnie ważne, to jest moja rodzina. I teraz, jeżeli ja spojrzę na tą sytuację, w której się znalazłam, że nie udało mi się, że rzeczywiście no nie poszło mi tak, jak sobie bym chciała, ale myślę o tym, że za chwilę wrócę do domu, spotkam się z moim dzieckiem, że to spotkanie, że coś zrobimy razem, że to spotkanie będzie radosne, że będę mogła ten czas z tym dzieckiem spędzić i w perspektywie bycia blisko z tymi, którzy są dla mnie najważniejsi w moim życiu, taki egzamin może się wydać jedną z wielu rzeczy, które po prostu raz się nam udają, raz się nam nie udają, że być może warto spróbować drugi raz podejść do tego egzaminu, no bo przecież tak naprawdę nic się nie stało. Moja rodzina jest zdrowa, wszyscy moi bliscy są szczęśliwi, układa mi się w tym życiu rodzinnym, które jest dla mnie bardzo ważne, w związku z czym to niezdane prawo jazdy jest po prostu jedną z wielu aktywności, które mogę przecież powtórzyć, nic się złego de facto takiego głębokiego, poważnego nie stało, bo zawsze mam szansę, żeby podejść do tego egzaminu po raz kolejny. Możemy też, zobaczcie, zadbać o tą regulację emocji poprzez kontrolę swoich, okazywania tych emocji, kontrolę własnej ekspresji, czyli pomimo, że czuję na przykład złość, ponieważ ktoś zrobił coś, co jakoś wyprowadziło mnie z równowagi, oczywiście tutaj będąc spójną z tym, co zawsze Wam mówię, oczywiście to nie jest tak, że ta osoba jest odpowiedzialna za moje emocje, ale coś takiego w jej zachowaniu sprawiło, że ja się zdenerwowałam, że na przykład, nie wiem, moje jakieś oczekiwanie nie zostało w danej sytuacji spełnione. I teraz będąc w takich okolicznościach, ja mogę być na tyle wściekła, że chcieć wyładować te emocje na tej drugiej stronie, czyli trochę odreagować swoje trudne emocje i na przykład podnieść głos na tę drugą stronę, na nią po prostu nakrzyczeć. I tutaj moja regulacja emocji będzie polegała na tym, że ja w pierwszej kolejności sama zaopiekuję się tą moją złością, zajmę się tą moją złością, zobaczę, co tak naprawdę mnie tutaj wyprowadziło z równowagi, dlaczego to jest dla mnie takie ważne i przykładowo powstrzymam się od tego, żeby odreagować te emocje na zewnątrz. Czyli wtedy może nie tyle reguluję samo przeżywanie emocji, co kontroluję jej okazywanie na zewnątrz. Natomiast rzeczywiście, jeżeli będziemy poświęcać uwagę swoim uczuciom, będziemy sprawdzać, co czujemy w danym momencie, będziemy dopuszczać do siebie informacje, które te emocje niosą, to już sam fakt zaopiekowania się tymi emocjami, dania im uważności może być również skuteczną techniką do regulowania własnego poziomu pobudzenia emocjonalnego w tej konkretnej sytuacji. Czyli taka praca nad sobą, praca nad kontaktem z własnym ciałem, nad przyglądaniem się swoim emocjom, co ja czuję w danym momencie, dlaczego to czuję, może być również dobrym sposobem, żeby sobie pomóc z własnymi emocjami. I jeszcze jedna rzecz, która mi przyszła do głowy teraz, jak właśnie do Was mówię o tych technikach, o których chciałam dzisiaj powiedzieć, to przyszła mi jeszcze taka jedna myśl, która może również być jakoś dla Was ważna, czy też może być pomocna. A mianowicie często jest tak, że te nasze różne myśli, które do nas przychodzą, one zajmują naszą uwagę w taki sposób, że jakby podporządkowujemy tym myślom to, co się wokół nas wydarza. Bardzo często takim sposobem, żeby właśnie w sytuacji, kiedy tak te myśli dominują w naszej głowie, jest taka pokusa, żeby sobie mówić do siebie: nie myśl o tym, prawda? Czyli na przykład walczymy z tymi myślami, wydaje nam się, że jeżeli wykonamy wysiłek, jeśli sami do siebie powiemy, żeby o czymś nie myśleć, to że to będzie taką skuteczną techniką. No i chciałam Wam powiedzieć, że właśnie niekoniecznie takie mówienie do siebie, żeby nie myśleć o czymś, będzie skuteczne, ponieważ raczej nasz umysł jest przyzwyczajony do myślenia konkretami. Czyli jeżeli na przykład powiesz sobie, nie myśl teraz o białym niedźwiedziu, to oczywiście ten biały niedźwiedź momentalnie pojawi się w twojej głowie, dlatego że właśnie pomyślałeś przez moment o białym niedźwiedziu, niezależnie od tego słowa nie na początku. Dlatego też to, co jest ważne, to nauczyć się, w jaki sposób zastępować te myśli, które są dla nas niekorzystne, tymi, które są dla nas bardziej wspierające. Czyli przykładowo, jeżeli pielęgnujesz w sobie różne takie przekonania na swój temat, które są raczej negatywne, przykładowo dzieje się coś trudnego, być może popełniasz błąd, no i niestety przychodzi ci ponieść konsekwencje, no to możesz mieć takie myśli: ojejku, ale jestem głupia, jak ja mogłam to zrobić, czemu o tym nie pomyślałam. No i tak trochę mamy do siebie wyrzuty sumienia, robimy sobie wyrzuty, mówimy, że nie powinniśmy byli czegoś zrobić. I tak naprawdę cały czas nasze myśli będą krążyć właśnie wokół tego, co nie do końca poszło zgodnie być może z naszymi myślami, z naszą intencją. Dlatego to, co jest ważne, trzeba nauczyć się zastępować przekonania, które nie są dla nas konstruktywne, tymi bardziej nas wspierającymi. Bo zobaczcie, że na wiele naszych emocji duży wpływ ma to, jak my myślimy o danej sytuacji, jakie my nadajemy znaczenie. W związku z tym, przykładowo, w tej sytuacji, kiedy popełniłam błąd, mogę po prostu pomyśleć o tym właśnie w kategoriach błędu. Czyli mogę powiedzieć nie tyle, że jestem głupia, co mogę powiedzieć, nie zastanowiłam się dłużej nad tą sytuacją i podjęłam być może w danych okolicznościach błędną decyzję, po prostu zrobiłam coś nie tak, jak chciałabym zrobić. Czyli zobaczcie, nie mówię sobie całościowo o sobie, że jestem zła, głupia, nieodpowiednia, tylko skupiam się na tym wydarzeniu, które miało miejsce, na tej sytuacji konkretnej i patrzę na nią z perspektywy jednorazowej sytuacji, która oczywiście w przyszłości może ulec zmianie, bo ja mogę następnym razem, wyciągając wnioski z bieżącej sytuacji, interpretując, co takiego zawiodło, co mogłabym zrobić inaczej w przyszłości, mogę z tej samej sytuacji wyjść konstruktywnie i na przyszłość w kolejnych sytuacjach podjąć inną decyzję, pamiętając o skutkach czy konsekwencjach tej decyzji w danych okolicznościach. Czyli ważne jest nie tylko pielęgnowanie tego w tu i teraz, jak my reagujemy, jaką nadajemy interpretację danej sytuacji, ale też ważne jest, jakie dominują u nas przekonania, które mogą wpływać na to, jak my potem reagujemy na przyszłe wydarzenia i to, że mówimy do siebie właśnie w tych sytuacjach złe, negatywne rzeczy na własny temat. Tym samym osłabiamy się, przeżywamy mocniej, zaczynamy czuć jakieś wyrzuty sumienia, być może nie do końca adekwatne do tej sytuacji. No i co najważniejsze, Obniżamy w ten sposób swoją samoocenę, bo wypominamy sobie rzeczy, na które już i tak nie mamy wpływu. Czyli to konstruktywne wyciąganie wniosków na przyszłość może być tutaj taką metodą na zastępowanie tych niepożądanych myśli, niewspierających myśli tymi bardziej konstruktywnymi. Jak widzicie, istnieje wiele różnych technik i możliwości regulowania swoich emocji, a jak wiecie, ja chcę, żeby ta seria była trochę krótsza, żeby dała się odsłuchać podczas jazdy samochodem. Dlatego jeżeli ten temat różnego rodzaju technik Was zainteresował, zostawcie komentarz, powiedzcie, jakie Wy macie metody radzenia sobie z emocjami, a być może jeszcze dogram kolejny odcinek dotyczący właśnie tych metod radzenia sobie, albo być może widzicie jakieś inne, jeszcze ważne dla Was tematy, a powiązane z emocjami, które warto by było, żebym w tej serii poruszyła, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Chętnie się do komentarzy odniosę, ale też jeżeli będzie to taki temat na odcinek, to oczywiście dogram taką część. Także zachęcam Was, pamiętajcie, możemy wpływać na swoje emocje. Nie jest tak, że te emocje spadają na nas z nieba i nie mamy szansy się przed nimi bronić. Traktujmy je jak przyjaciół, czyli poznawajmy je, oglądajmy je, przyglądajmy się temu, co one nam robią i też jaką niosą informację, a dodatkowo stosujmy różne techniki ich regulowania po to, żeby grały na naszą korzyść, a nie z nimi walczyć. Tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i w kolejnej serii, bo już niedługo rozmawiamy o dobrym życiu z bardzo ciekawym gościem. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.